Cześć widzowie. Dzisiaj gramy w Rivalsy na telefonie. Bez strzału automatycznego. Bez strzału automatycznego. Dobra, gramy. Gramy z jakimś typkiem, zobaczcie, jest typ szósty level. trzydziesty ósmy jest teraz na napadzie. Chłop, nie wygłupiaj się, dawaj, dawaj. Okej. Okay. X D, reset serwera X D, X D.
Dobra, jesteśmy już u Rivalsa dalej. Dobrze, idziemy grać teraz rundkę z jakimś, możemy nawet z tym typkiem na komputerze czterdziesty trzeci level. Ej, ja wolę doki, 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 doki. Doki, doki, dawaj chłopie, nie, nie wymiar, doki, doki. Jest, mamy doki, dobrze. Dobra, bieram snajper, kolce. Pół. Mogę być tarcza i... nie no. Molotow, dobrze. Idziemy na to. Obrót, to idziemy, idziemy. Strzał, aj, nie trafił. O, ale hedzik. Mm. To, tak się właśnie hedyś to. Dobra, zobaczymy. Gdzie on tutaj się nam skryje. Typki o, za nami zaraz. No. Kolce, dobra, kolce, kolce, kolcami, kolcami. Dobra, dobra, szukaję, oczywiście już zap, dobra, kolcami dalej. Dobra, mołoty, pyk. Kurczę, tam starczą. Dobrze, no i porobię wystarczy. A tutaj dowód, że nie gram na automaciku po tej przerwie. O Jezus Maria, jaki low, jaki low. Kurde, my tak lubię. Nożem serio? Dobra, molotow tu. Tarcza, tarcza, tarcza. Nie wiem, kombinować coś, żeby inne broni wyciągnąć. No, jej, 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 jej. No nic. Dobra, gramy dalej. Dobra, idziemy się tu. Obrót ci podaj, nie trafiłem tam gdzieś to, ale dobra. Gdzie on to jest?
Kurde, sorry. Kurde, za mną jest. Ja P D. Dobra, kolcami. No, no z nożem typie, na nożu, nie graj na nożu. Ale dobra, ja też mogę na nożu, jak ja zacznę grać na nożu. Kolce, o dobra. Snajpą. Dobra, to jest dobra. Oj. No nie, jak ja tego nie trafiłem? Bez sens. To było dla mnie trafiłem, a do... Bez sens. To było dla mnie trafiłem, a dobra. A przecież mi się wydaje, że to dla mnie trafione było. Ale dobra, dobra. Dobra. Ej, trafiłem. Stąd też to nie trafiłem. Nie trafiłem, może. Nie trafiłem. Dobra, te, ale trafiłem. Może coś, możecie ocenić w komentarzach, jak gram. Dobrze, czy jak jakieś totalne gówno. Tak za przeproszeniem powiem. No rotyw. Dobra. No nie, no jak to? Chłopie, końcówka, no. Kurde. Dobra, idziemy tutaj do stateczku. Mm. He, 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 he. O, skoczył tu. O kurde, a.